Zdecydowałam się dzisiaj na 36-godzinny post wodny. Rozpoczęłam go wczoraj wieczorem, wieczorną kolacją. Dzień poprzedzający post również dobrze, żeby to nie był dzień wypełniony przetworzonymi węglowodanami, tylko właśnie soczystymi owocami, warzywami. No i cóż, noc przespana, więc jestem już 12 godzin do przodu. To jest właśnie świetne w tych postach, że noc również się liczy. No i cóż, dzisiaj poranek, głodu nie czuję. Generalnie zaprogramowałam troszeczkę to sobie w głowie, w związku z czym jest duża szansa, że mój główny komputer mózg będzie trzymał grelinę, czyli hormon głodu, na wodzy, albo nawet jest też szansa, że w ogóle przez dzisiejszy dzień, jeśli będę miała pełną uważność i świadomość tego, co sobie postanowiłam, że ten hormon w ogóle mnie nie zaleje i nie pojawi się taki właśnie wilczy głód. Także no, to takim tytułem wprowadzenia. Zobaczymy, jak będzie szło dalej, ale bardzo się cieszę. Zaplanowałam sobie ten dzień, żebym była bardzo zajęta, bo bycie zajętym naprawdę pomaga. Prawdopodobnie nie wybiorę się dzisiaj na siłownię, żeby jak gdyby nie stresować swojego organizmu zbyt mocno, ale na pewno będzie spacer do lasu, 10 tysięcy kroków na pewno, ale to jest bardzo fajna, spokojna, wręcz łagodząca, obniżająca poziom kortyzolu aktywność, a nie stresowanie. Także nie chcemy stresować naszego organizmu w trakcie postu. To ma być taki spokojny chill, pełen świadomości i uważności i nie forsowanie się zbytnio. Właśnie mija niemal 24 godzina postu wodnego, w którym oprócz wody i zielonej herbaty było też tylko trochę czarnej kawy bez żadnych dodatków. Wszystko idzie dobrze. Ja już teraz się relaksuję. Staram się, żeby żaden stresik się nie pojawił, żebym się wtedy no wiecie, jak to zwykle bywa, nie chciała ukoić jedzeniem. I obym dzisiaj spokojnie zasnęła, ponieważ no tak trochę na pusty żołądek różnie się zasypia. Schłodzę sobie dobrze sypialnię, przytulę się do męża i normalnie obudzę się jutro rano i będzie pełen sukces, będzie 36 godzin postu wodnego i po prostu w moim przypadku dzieją się cuda. Jest to tak korzystne, że po prostu głowa mała. Obniża się insulina, a zatem spada tkanka tłuszczowa na brzuchu, odpadają zachcianki, poprawia się w moim przypadku libido i chyba w ogóle gospodarka hormonalna się poprawia. Także same, same korzyści. No i wyglądam pięknie, czuję się wspaniale i pojawia się niespożyta energia.
36 godzin postu za mną. Nie będę ukrywała, że nocka nie przebiegła tak, jakbym sobie tego życzyła. Budziłam się wielokrotnie i tak no nie spałam spokojnie. To nie była taka fajna noc, że sobie zasnęłam i się obudziłam. Ale się udało, co najważniejsze, udało się nie wstać o 23 i wymieść połowę lodówki, co było często moim udziałem. Także plan się udał. Chciałabym stosować się w moim przypadku, bo mi to bardzo dobrze robi. To jest wspaniały reset dla mojego ciała i w tym również dla moich jelit, ale dla hormonów, dla mózgu. Jak ja już mam 46 lat, jestem w tym okresie perimenopauzy i to wykorzystanie glukozy już nie jest, wykorzystanie glukozy przez mózg nie jest już teraz takie proste, nie jest takie oczywiste. Mózg o wiele lepiej w okresie perimenopauzy funkcjonuje na ketonach, ale jak wiecie, ja jestem roślinna i nie zamierzam iść w keto oparte na produktach zwierzęcych. Trochę kieruję się w kierunku takiego niskowęglowodanowego odżywiania roślinnego. Wiecie, to nawet nie jest takie trudne, tak? Bo mamy wszystkie produkty z kokosa, oliwki, oliwę z oliwek, nasiona chia, siemię lniane, olej lniany, wszystkie niskowęglowodanowe warzywa liściaste, zielone. Także spoko, da radę, ale jakoś tak uwielbiam owoce. Po prostu nie marzę o niczym innym rano do południa, jak o owocach i jakoś tak nie chciałabym z nich rezygnować. Dobra, ale wracając do tego 36-godzinnego postu. Jestem bardzo z siebie dumna, bardzo się cieszę, że się udało. No i co jeszcze raz, dlaczego to robię? Dlatego, że jestem w okresie perimenopauzy, że to, co działało do tej pory, już nie działa od jakiegoś roku, na pewno od kilku miesięcy. Brzuszek się pojawił, jakiś taki nie wiadomo co z nim zrobić, bo chcę zapanować nad hormonami, bo chcę przede wszystkim obniżyć insulinę, obniżyć kortyzol. Jest taka hierarchia hormonalna, nad wszystkim jest oksytocyna, potem jest kortyzol, jest insulina i obniżając insulinę, Naprawia się gospodarka hormonalna w ogóle, tych hormonów właśnie głodu i sytości. Lepszy sen, więcej energii, zmniejszone zapalenie ogólne w całym ciele, mniejsze zachcianki. To też jest dla mnie jeden z dużych powodów, dlaczego ja te posty stosuję. Zawsze myślałam właśnie, że ograniczanie sobie jedzenia będzie się kończyło tym, że później będę się objadała. Ale jest bardzo duża różnica pomiędzy dobrowolnym postem, czyli dobrowolną rezygnacją z przyjmowania pokarmu w celach leczniczych, a ograniczeniem kalorycznym. Ograniczenie kaloryczne zawsze, także chyba w Twoim przypadku zgodzisz się ze mną, zawsze prędzej czy później kończy się objadaniem. Więc ja zauważyłam, że łatwiej jest mi nie jeść w ogóle przez pewien okres czasu, oczywiście nie za długi, niż stosować jakiekolwiek restrykcje. Ja po prostu nie jestem osobą, która potrafi zjeść mało. Jak jem, to chcę zjeść tak, że no prawie, że boli mnie żołądek. Także zauważyłam, że jest o wiele łatwiej mi właśnie stosować post, czyli dobrowolną rezygnację z pokarmu, niż restrykcje kaloryczne. To po prostu nie działa i zawsze kończy się tak samo objadaniem się bez kontroli. A teraz idę na mój spacer. I jedną taką fajną, ciekawą rzecz usłyszałam, która bardzo do mnie przemawia. Tak jak teraz jestem właśnie w 36 godzinach postu wodnego i chcę teraz sobie iść na moje 10 tysięcy kroków do lasu. Mogłyby się jakieś takie pojawić objawy, Boże, padnę, zemdleję z głodu. Otóż nie. O ile mam nadwagę, a mam nadwagę, nie wiem ile w sumie, o ile mam nadwagę, to znaczy, że nie jestem głodna. Jeśli masz nadwagę, to nie jesteś głodna. Musisz tylko zaadaptować się do spalania tkanki tłuszczowej. Jeśli mam tłuszcz zgromadzony na sobie, to nie jestem głodna. Po prostu muszę się przestawić na odżywianie wewnętrzne, na skorzystanie wreszcie z tych zgromadzonych zapasów tłuszczu. A i teraz jeszcze bardzo ważna rzecz, bardzo kluczowa. Poza tym, że trzeba się przygotować do stosowania takich postów, o czym może powiem kiedy indziej, to bardzo ważne jest również wychodzenie z tego postu, żeby ten pierwszy posiłek to nie były pączki z mojej piekarni <laughs> na przykład, tylko dobrze, żeby to, ponieważ bakterie jelitowe bardzo czekają, jelita bardzo czekają na pokarm, żeby to były na przykład troszkę kiszonek, trochę białka, w moim przypadku roślinnego, trochę dobrego tłuszczu, żeby jak gdyby stopniowo ten refeeding wprowadzać. To też jest dosyć ważny proces i trzeba go przeprowadzić z głową. No i tyle. Pa!